Siema mordy, z racji tego, że chcę wam pokazać, że każdy donate idzie na ulepszenie mojego stanowiska komputerowego po to, żeby były lepsze filmy, przygotowałem dla was dzisiaj kolejny film z mojego nowego stanowiska, które właśnie mam dzięki wam. Zapraszam do oglądania. A więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zapraszam do zrobienia właśnie tego teraz już subskrybujesz, więc elegancko zaznacz oczywiście także dzwoneczek. No i dziękuję ci bardzo, zapraszam cię do oglądania. Jak widzicie, całe studio jest pokryte pianką wygłuszającą, która zapewnia mi ładne tło podczas filmów oraz lepszą jakość audio. Całe moje stanowisko jest wyposażone w zupełnie inny sprzęt niż kiedyś, oczywiście dwa monitory oraz krzesło gamingowe firmy Genesis. Zakupiłem także specjalne ramię mikrofonowe, dzięki któremu będę sobie mógł przysuwać bardziej do twarzy mój mikrofon i będzie dzięki temu zapewniona lepsza jakość audio. Oczywiście do tego pop filtr. Nową klawiaturę mechaniczną Razer Black Widow Ultimate dwa tysiące szesnaście, słuchawki, które już dawniej miałem, Kraken siedem jeden, myszka także z Razera oraz podkładka z Razera oraz oczywiście, tak jak obiecałem na live'ach, kamerka Logitech C dziewięćset dwadzieścia, która będzie zapewniała Full H D na każdym streamie. A to wszystko podtrzymane na komputerze, o którym specyfikację macie oczywiście w opisie. Dobrze ludziska, mam nadzieję, że spodobają wam się kolejne materiały oraz live'y już w nowym studiu. Zapraszam was do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji pod moim kanałem. Ja się już z wami żegnam, trzymajcie się, na razie.
Cold enough to chill my bones. It feels like I don't know you anymore. I don't understand why you're so cold to me. With every breath you breathe, I see there's something.